Zapraszam na relację Festiwalu Krasnoludków.
Fajnie jest i, na, i jest super. Byliśmy y, z całą grupą i jest fajnie. Robiliśmy domek i się bawiliśmy dobrze. My się bawimy tak, że zawsze jest wesoło, no i czasami coś się może zdarzyć.
No po prostu były fajne występy. Z- Zrobiłam tam sobie zdjęcie jako przebieranie z brodą.
Jestem na festiwalu Krasnali przy Teatrze Lalek. Była bardzo fajna bajka, skakałam na skakance i byłam na takim targu Krasnali, gdzie dostałam takie zakładki do książek, podkładki y, pod filiżanki albo coś. Dlatego, e, bo są malutkie i bardzo sprytne i, i chcieli wskoczyć na Sky Tower i wskoczyli.
To już koniec. Zapraszam za rok na Festiwal Krasnoludków.
Jestem Spidermanem.